Siemaneczko wszystkim. Dzisiaj wam pokażę, jak jajecznicę zrobić zajebistą. Każdy robi tradycyjną jajecznicę, jajka, boczek i później się czuje jak świniak. A ja nie. Ja lubię eksperymentować. Jajecznicę robię. Zaczynam sobie, biorę sobie olej kokosowy naturalny. Wkładam go do lodówki, bo w lodówce jest twardy. Trzymam go sobie na zewnątrz. Kroję sobie warzywka, jakie mam pod ręką. W tym wypadku miałem por. Wrzucam por. Jajecznica musi mieć też witaminy swoje, tylko za długo nie smażę, żeby po prostu nie, warzywka nie straciły wartości. Są za długo, za długo się smażą, to one później tracą tą właściwość. Papryczka, podstawa, czerwona. I nie robię tego na za dużym ogniu, żeby za szybko się nie, nie, nie przysmażyło. Cebulka zawsze używam ciemnej, najzdrowsza. Trzeba eksperymentować. Jak ktoś nie eksperymentuje, to nie pozna innych smaków. Myśli, że jajecznica to jest jajko, boczek. To jest tradycyjna, ale trzeba eksperymentować. Niektórzy dają od razu na początku cebulę. Ja nie daję na początku cebulę, bo dlatego, że ona się spa-, ona się mm, nie ma tych właściwości, nie puszcza, bo się przypala.
No jeszcze gorzej na jakimś tanim margarynie. Ja to daję na warzywka, żeby ona sobie poleżała, żeby ona się troszeczkę po prostu, po prostu, żeby ona się mi fajnie tak. O, widzicie teraz? Ona, ona, ona nabiera fajnych kolorków, tak? Do tego zaraz muszę znaleźć sobie papryczka, musi być, bez papryczki to nie ma życia. Kawałek cukinii. I jedziemy z temacikiem. Śniadanko musi być konkretne. Ja już pierwsze jadłem płatki owsiane z warzywka, z owocami. Teraz drugie już sobie przeszykuję, bo szykuję, bo byłem na rowerku. Ja wam powiem, że to tak wygląda, jak wygląda apetycznie, ale znajomi moi jak przychodzą i smakują, to mówią, ty słuchaj, to naprawdę jest zajebiste. Lucerny dodaję troszeczkę. Zresztą zawsze macie, to dodajcie. Później mam mm, ogóreczka kiszonego. Zakwas potrzebny nam, żeby zakwasić organizm, żeby nam bakterie nie łapały. Tym bardziej ten pierdolony koronawirus, którego tak wszyscy się boją. Ach, petarda. Ogóreczek kiszony. A wiecie co na sam, na sam koniec daję jeszcze do tego? Jajka i banan. No, jak ktoś mówi, kurde, banan z jajecznicą to go pojebało? Nie, to jest... Spróbujcie kiedyś i dopiero oceniajcie człowieka, jak posmakujecie. Zobaczcie, jak to wygląda. No talerzyk ładnie. Papryczki dorzucam. Dwie. Żeby lekko pikantne były, żeby bakterie wyrzucić z organizmu. Wyobraźcie sobie, że w sklepach od trzech miesięcy nie ma papryczek pikantnych na warzywniaku.
I teraz dodaję, ha, dostałem w prezencie grzybki suszone, petarda, sam zapach już, wow. Pozdrawiam panią Iwonę i dziękuję za grzybki. Tu mam akurat wszystkie przyprawy, kurkuma, pieprz kajena, pomieszane razem. dziesięć rodzajów przypraw. Bardzo fajna kompozycja, polecam. Pani Marta, kardamon zawsze mi przygotuje zestawik. Zaraz zobaczycie, jak to się ładnie już zacznie na delikatnym ogienku. No i to jest jajecznica, nie tam, kurde, jakiś fajans. Ja zjem taką jajecznicę, nie czuję się ciężki. Przygotowuję końcowy efekt, czyli bananka. Dwa, ma-, dwa banany dziennie to jest podstawa. Jest to źródło potasu. Ma... Trzeba posprzątać po sobie. Nie lubię, jak jest w kuchni syf. Ale trzeba pilnować. Zobaczcie, jaki kolor tu to ładnie dostaje. No, przepięknie, tak? To jest, już się zaczyna robić petardunia. Zobaczycie efekt końcowy, jak to ładnie wygląda. Sorry, ale muszę wyczyścić. Wyczyścić, posprzątać po sobie.
No i delikatnie tak po prostu, żeby te warzywka też nie były za, do, za długo, bo one wtedy tracą właściwości. No i już teraz, już jajeczka mogą wjechać. Jajeczka już mogą wjechać. Jajeczka oczywiście <laughs> od kurki, z wolnego wybiegu, a nie jakieś z tych marketów. Wbijam zawsze dwa jajeczka, to jest też taka porcja, zobaczcie ile warzyw jest, tak? I tu bym polecał sól himalajską. cztery, pięć, sześć, siedem, osiem kamyczków, bo ona jest w kamyczkach. Chowamy. Talerzyk musimy przygotować już. I zaraz na górę wejdzie banan. I powiem wam, petarda. Spróbujcie sami to zrobić w domu i powiecie, że miał rację. Już talerzyk szykuję. Bananek dokładnie kładziemy, żeby on lekko się tak. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Życzę miłego dzionka. I teraz bananek lekko ścięty. Wyłączam sprzęcik. O.
Chleba nie, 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 nie jem węglowodanów. Jem kromkę chleba dziennie, nie jem ziemniaków, nie jem makaronu, nie jem ryżu. Nie zapycham sobie jelit jakimś badziestwem. I zobaczcie, co wy powiecie na temat tej jajecznicy. I to jest jajecznica. Pozdrawiam was, miłego dzionka życzę. Więcej na mojej stronie Ahoj Pepiczku.